Dzisiaj zapraszam na pyszne gofry w wersji fit. Do przygotowania gofrów potrzebujemy 4 łyżki oleju, 2 jajka, szczyptę cynamonu, łyżeczkę sody, ewentualnie łyżeczkę proszku do pieczenia, 200 g mąki ryżowej, 100 g mąki kukurydzianej. Proporcje mąk można zamienić, można też dodać zwykłej mąki. Jako słodzidła można dodać 2 łyżki miodu, 2 łyżki syropu z agawy lub erytrol oraz 200 g kefiru naturalnego. Gofry będę podawała z moją domową czekośliwką, czyli nutellą oraz owocami. Można także podać na przykład z dżemem bez dodatku cukru. Zaczynamy od oddzielenia białka od żółtek. Białka oddzielamy do osobnej miseczki, a żółtka dodajemy do przesianej wcześniej mąki kukurydzianej z mąką ryżową. Następnie do miski dodajemy pozostałe składniki. Kefir, olej, słodzidło, którego chcemy użyć, cynamon oraz sodę. Następnie miksujemy wszystko na gładką masę. Jeśli masa wychodzi za gęsta, można dodać jeszcze troszeczkę kefiru i miksować dalej. Zmiksowaną masę odstawiamy na bok, a w drugim naczyniu ubijamy pianę z białek z szczyptą soli. Ubitą pianę łączymy z zmiksowaną wcześniej masą przy użyciu kopystki. Następnie delikatnie mieszamy.
Ciasto na gofry jest gotowe do smażenia. Gofrownicę natłuszczamy delikatnie olejem i porządnie ją nagrzewamy. Na rozgrzaną gofrownicę wylewamy ciasto. Gofry pieczemy około 5 minut. Po upieczeniu gofry przekładamy na talerz. Upieczonego gofra dekorujemy wedle uznania. Ja proponuję z przygotowaną czekośliwką domowej roboty. Link do filmiku, jak zrobić czekośliwkę, znajdziecie w opisie. Smarujemy gofra czekośliwką oraz dekorujemy pokrojonymi wcześniej pomarańczami. A tak gofry wyglądają po upieczeniu i udekorowaniu. Są naprawdę pyszne i chrupiące, a co najważniejsze dietetyczne. Zapraszam do spróbowania.